Hej, siemano, witam was w Planszomaniaku, gdzie w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o grze The Hunters. E, tutaj tylko <laughs> pudełko wam pokażę, bo ciężka gra, a nie mam gdzie jej tutaj postawić. Tak jak widzicie, olbrzymie pudełko, e, samowieczko, więc musicie mi uwierzyć na słowo, że gra chyba waży około dziesięć kilo. Więc sporo. Zacznę może od tego, że mamy tutaj mroczne fantasy, którym jestem olbrzymim fanem i naprawdę uwielbiam gry z tego, gry, książki, ogólnie wszystko, co jest związane właśnie z takim klimatem. I ta gra również podeszła bardzo w moje gusta. Co prawda nawiązuje trochę, widać duże nawiązanie do Wiedźmina i to nie jest minus, jak najbardziej wielki plus nawet. Nie mamy Wiedźminów, ale mamy tutaj jakiegoś rycerza, który posługuje się dwuręcznym mieczem. Mamy takiego z tarczą i, i mieczem, mamy druidkę, mamy łuczniczkę, mamy jakiegoś takiego medyka. Mamy też dodatkowe postacie właśnie z dodatków, tam również jakąś taką awanturniczkę mamy, czy tam innych, mniejsza. Postaci nie mamy zbyt dużo, jeżeli chodzi o grę podstawową. Natomiast wydaje mi się, że to jest wystarczająca ilość. Nie potrzebujemy tego więcej. Każdy raczej wybierze coś, na co ma ochotę i czym by chciał pograć. Każda z postaci ma swoją indywidualną właśnie talię, gdzie będziemy mieć pierwsze y, karty z talii podstawowej, startowej. Natomiast wraz z doświadczeniem będziemy zdobywać dodatkowe karty, oczywiście kupując je. Jak już mówimy o kupowaniu za doświadczenie, mamy również specjalne skille, które będziemy musieli również w trakcie rozgrywki gdzieś podnosić, żeby mieć więcej zdrowia, więcej siły, umysłu, zręczności. To wszystko trzeba będzie zdobyć. Nasza postać również posiada miejsca, gdzie może odkładać takie rzeczy jak hełm, zbroje, miecze. Mamy również ograniczenia. Nie każda postać może od razu ubierać, nosić dane, dane wyposażenie, no bo może właśnie to miejsce być potrzebne do, do wykupienia. Wtedy musimy również opłacić za doświadczenie i odblokowujemy dane miejsce. Wracając może do wątku właśnie mrocznego fantasy, no to walczymy z różnymi bestiami, jakimi, z jakimiś zmutowanymi zwierzętami, ale również z bandytami, więc mamy takie dość duże nawiązanie do Wiedźmina, co, tak jak wspomniałem, nie jest złe. Jest jak najbardziej na plus, wielki plus. I co?
Mamy całą księgę fabuły. Tam mamy rozwinięte wszystkie dialogi, wszystkich postaci. E, mamy te wszystkie rzeczy, tą całą historię zawartą w grubej księdze fabuły. Myślę, że nikt się nie zanudzi. Bardzo ciekawie napisana. Również ta księga fabuły czasami, jak jest jakiś cytat, jakiś dialog postaci, to ma na przykład taki wsiurski akcent, albo właśnie taki nawiązujący bardziej do średniowiecza. Jest to też fajnie oddane. Niektóre elementy zbroi czy coś również są użyte, te wszystkie nazwy z, tej, z tego słownictwa średniowiecznego, przez co ta gra ma dodatkowy klimat i dodatkowe uznanie z mojej strony. Jak już mamy omówiony klimat oraz postaci, jakie występują w tej grze, warto by było powiedzieć, że mamy też walki. W sumie o tym też już mówiłem, no bo powiedziałem, że mamy walki z bestiami, mamy walki z bandytami. One nieszczególnie się mocno różnią między sobą. Yy, może największa różnica, no to wiadomo, bandyci, no to chodzą grupami. Bestie są często samotne. No chyba że jakaś wataha wilków, może szczury, no to ich jest zwykle więcej. Natomiast jakieś mocniejsze bestie są pojedyncze. Początkowe walki właśnie z tymi stworzeniami czy z dużą grupą bandytów są bardzo ciężkie i wysypaliśmy się wielokrotnie, idąc na misję, na którą po prostu nie byliśmy jeszcze gotowi. Nie mieliśmy odpowiedniego sprzętu, żeby właśnie pokonać ogólnie doświadczenia, kart, kart lepszych. Niestety dostaliśmy wiele razy w cztery litery. Natomiast jeżeli odbywaliśmy walki na naszym poziomie, były bardzo ciekawe. Mamy wszystko dobrze omówione w instrukcji, jak się poruszać. Natomiast było częste wertowanie drugiej instrukcji, czyli kompendium zasad, gdzie szukaliśmy dodatkowych wzmianek. Nie wszystko było takie jak na przykład z innych planszówek, przez co nie mogliśmy tak sobie dobrać, a tam było coś takiego, więc tutaj też to zadziała. Uderzy- zderzyliśmy się z takimi sytuacjami, gdzie w tej grze było to zupełnie inaczej niż w innych rozwiązane. To dobrze, bo nie mamy takiej monotonii jak właśnie z innych planszówek na przykład tego rodzaju. Wracając do walki, bardzo przydatne jest wykorzystywanie właśnie dodatkowych sprzętów, jak pułapki, runy. To wszystko możemy rozwinąć w naszym wozie.
I może tutaj z walkę sobie utniemy. Myślę, że wszystko powiedziałem na ten temat. No i przechodząc do wozu, bardzo fajne, ciekawe rozwiązanie. Wszystkie postacie, czyli cała kompania, może sobie rozwijać wóz. Tam płacimy odpowiednią ilość dukatów i możemy rozwinąć, nie wiem, na przykład roz-, rozwój run, albo na przykład kowalstwo i zrobić właśnie przedmioty, które mamy na liście. Listy osobno są dostarczone. Brakuje mi jednej rzeczy. Jeżeli już mówimy o tworzeniu wszystkich tych przedmiotów, brakuje mi jakiejś erraty na przykład, bo już jedna powstała, mam nadzieję, że powstanie ich więcej, bo kilka błędów również znalazłem w tej planszówce. Do, do pewnych e, autor przyznał się już na samym początku, bo coś źle wydrukował. Ale dobra, brakuje mi jednej rzeczy. Spisu wszystkich broni, najlepiej z obrazkiem i to, co na przykład one robią. Najbardziej ten spis, same te obrazki tych broni, żeby można było zobaczyć w instrukcji, a to jest to, dobra, wiem gdzie szukać. A nie, że czytam na przykład jakiś mieczyk, a okazuje się, że to jest mały mieczyk czy coś i nie mogłem tego znaleźć. E, ogólnie wypraska jest mega spoko, tylko znajdowanie tych przedmiotów było mega problematyczne, szczególnie jak się nie wiedziało, jaki obrazek one mają. Przydałby się naprawdę taki spis. To jest moja pro- prośba, może zostanie spełniona. Nie wiem, czy autor to obejrzy, ale jeżeli obejrzysz, to yy, naprawdę gra się podobała. Prosiłbym cię o erratę. Właśnie z tym spisem broni. Bardzo to ułatwi rozgrywkę. Jak już wspomniałem o wyprasce, no to warto by było powiedzieć nie tylko o broniach, o ekwipunku, ale również o innych przegródkach, gdzie właśnie te wszystkie surowce mamy fajnie pooddzielane, mamy te, te patyki, żelaza, jabłka, liście i inne przedmioty, jakie możemy zdobyć, bardzo dobrze pooddzielane. W bardzo łatwy sposób właśnie szuka się tych wszystkich rzeczy. Problem się na przykład robi już przy żetonach yy, pancerza, yy, tam podwyższenia pancerza, przebicia pancerza, jakichś ranach, yy, to wszystko jest tam potem wymieszane, ale to nie jest duży problem. Fajnie, że te przedmioty, yy, no, surowce yy, zostały pooddzielane. W bardzo łatwy sposób potem się to znajduje. Przechodząc dalej, mamy figurki. One i tutaj, jeżeli chodzi o wypraskę, jest bardzo dobrze wykonana, fajnie się to wszystko mieści w pudełku, nie ma żadnego problemu, ale mam jeden dylemat. Jeżeli chodzi o figurki postaci, są znakomicie wykonane, bardzo szczegółowe, Są świetne. Nie mogę się do niczego przyczepić. Wszystkie są wykonane naprawdę rewelacyjnie. Natomiast jeżeli chodzi o figurki e, tych właśnie bestii, tych zwierząt, kurczę, tak jakoś takie płaskie się wydają te figurki. E, to nie jest tylko moje odczucie. Inni współgracze również powiedzieli, że w innych planszówkach dużo lepiej się prezentują właśnie takie bestie i inne mutanty. Ale też również przyznali mi rację, jeżeli chodzi o figurki postaci, że są genialne. No i tak nie wiem, jak je ocenić, bo z jednej strony mamy genialne figurki postaci, natomiast z drugiej strony te bestie są takie... coś im brakuje. Tak jakby tak, takiego życia. Takie dość płaskie są. Jeżeli chodzi o karty, to mam je zakoszulkowane w tej grze. I tu jest problem z wypraską, bo niestety nie pomieściły się te karty tak, żeby fajnie było, można było to podzielić. Musiałem niektóre karty na przykład przemieścić do przegródki obok. No, no był z tym problem. Niestety wystawały te karty ponad, ponad wypraskę, przez co mogłyby zostać uszkodzone. Ale to problem jedynie w koszulkach. Koszulki zastosowałem dlatego, że grę nie wiem ile razy przejdę. Zwykle w takich grach mam koszulki, bo co jak mi się znudzi. Jest to gra, która ma początek i zakończenie ten sam. W trakcie rozgrywki wiadomo, dużo rzeczy może się wydarzyć, dużo rzeczy możemy zmienić, możemy pójść w inne miejsca. Szczególnie, że mamy tylko sześćdziesiąt dni, więc y, musimy się spieszyć z tym czasem i pewne misje pewnie pominiemy. No, nie starczyłoby nam dni na pewno. Gry tego typu zwykle przechodzę, jeżeli chodzi o gry komputerowe, przechodzę je raz, dwa, góra trzy razy. No, może pomijając Gothica, bo jedynkę to chyba z pięć czy sześć razy przechodziłem. Dwójkę akurat mało, bo dwa, a Gothica trójkę przeszedłem chyba też cztery razy, jakoś tak. To była seria, która mocno mi się spodobała. Ale dobra, to nie jest Gothic, to jest The Hunters. Jak na razie przeszedłem ją raz, dlatego też pierwsze wrażenia. Padło właśnie słowo przeszedłem. Tak, przeszedłem. Skończyłem sześćdziesiąt dni w tej grze. Nie grałem w nią sześćdziesiąt dni, skończyłem sześćdziesiąt dni. I pff, nie wiem, czy to mogę nazwać przejściem, ponieważ mam wrażenie, że skończyłem grę w połowie gry. Nasze postacie miały średni ekwipunek na sobie. Byliśmy, przynajmniej tak jak patrzę na fabułę, w połowie gry. Nie zdobyliśmy wszystkich wskazówek, które by pewnie przeniosły nas do kolejnych zadań związanych z tym, żeby zaatakować bestię. Nie byliśmy w stanie jej zaatakować właśnie tego sześćdziesiątego dnia. Brakowało nam dużo rzeczy i w sumie nie wiem, co źle zrobiliśmy. Tam, gdzie mieliśmy misję, no to przechodziliśmy. Prawdopodobnie straciliśmy za dużo dni na jakichś przejściach między miastami, na przejściach do misji, które dostaliśmy gdzieś właśnie od karczmarzy czy innych ksią- książąt i łowczych. No sporo tam postaci było, które jakieś zadania zlecały. Mm. Następną rozgrywkę na pewno będę przechodził bardziej zwracając uwagę, jaki jest quest. I moja wskazówka dla was, przechodźcie te zadania w miarę starając się wykonywać je po kolei, jeżeli chodzi o liczby. Mamy tych małych kart od jed- jedynki, numer jeden, do ponad stu. Nie pamiętam dokładnej liczby, ale myślę, że to nie jest istotne. Mamy ponad sto kart i jak zauważyłem, raczej trzeba je po kolei przechodzić, ale to nie zawsze ma powiązanie, więc aż tak się nie sugerujcie. To jest tylko taka moja podpowiedź. Nie warto na przykład kończąc misję piątą i gdzieś tam w oddali mając misję siedemdziesiąt sześć, iść właśnie do tej misji siedemdziesiąt sześć, bo właśnie tak kilka razy się odbiliśmy, że to nie była misja na nasze progi. Za wysokie progi na nasze nogi. E, dobra, przechodząc dalej. sześćdziesiąt dni minęło, to już powiedziałem. I no nie wiem, gdzie popełniliśmy te błędy. Trochę zniesmaczony byłem tym, że już nic więcej nie możemy zrobić. Minęły te dni, nie mamy nawet informacji, gdzie z tą bestią sobie powalczyć. Chyba że coś pominęliśmy. Ale to raczej po zebraniu wskazówek, bo jakieś tam wskazówki trzeba zebrać. Mówię bardzo ogólnikowo, bo nie chcę wam spoilerów rzucać. Mam nadzieję, że ten przekaz nie będzie dla was problematyczny i najczęściej pewnie to wideo obejrzą ludzie, którzy już posiadają tę grę i chcą się dowiedzieć, jaką opinię miałem o tym. Chyba że ktoś planuje kupić, ale to jedynie z drugiej ręki, bo z tego co wiem, to chyba nie ma egzemplarzy do kupienia w sklepach. Niestety nie wszystkie rozwiązania spodobały mi się w tej planszówce i tutaj macie przykład jednego z nich, czyli taka wypraska do naszych kart map. Ja skorzystałem jakby z drugiego rozwiązania, czyli te karty rozstawiłem na stole. Za każdym razem jak pakowałem, no nie miałem problemu z włożeniem właśnie tej wypraski do, do pudełka.
Problematyczne robiło się, no bo nie jesteśmy w stanie przejść tej gry w jeden wieczór, tak mi się wydaje. Jeżeli ktoś mia, ma inne doświadczenie, to niech podzieli się w komentarzu. Natomiast no, musielibyśmy powyginać karty, yy, też bardzo ciężko wkłada się i wykłada te karty właśnie z, tych, z tej wypraski na mapę. Co innego jest z lokalizacjami, tam wystarczyłoby jedną kartę wyciągnąć i da, da się bez problemu władować to do pudełka, ale mimo wszystko problematycznie jest to rozwiązane. W Etherfields spotkałem się z tą samą wypraską, yy, tym protektorem taki na karty lokacji i tam jest to podzielone na dwie części, gdzie mapę po prostu sobie rozdzielamy i nie ma większego problemu ze spakowaniem. Drugi mankament to jest dwuwarstwowa planszetka dla graczy. To w większości grach niestety potem w banana się wygina. W większości, bo chyba w Destinies dobrze to zostało wykonane, tylko tam znowu mamy bardzo grube te planszetki. Więc no, coś za coś. Jeszcze na sam koniec obiecałem wam, że porównam tę grę do Gloomhaven. Do Gloomhaven tego bardziej podstawowego niż Szczęki Lwa. Szczęki Lwa to jest bardziej okrojona wersja, ale trzeba przyznać, że Szczęki Lwa przechodzi się dłużej niż właśnie The Hunters, ze względu właśnie na to ograniczenie dni. W Gloomhaven mamy scenariusze, no i ta gra jest bardziej liniowa. Tam nie mamy większego, większej możliwości na wybór, co, co zrobimy. Czasami możemy tam mieć jakąś misję typu pójdźcie do groty albo pójdźcie do miasta na przykład. No i wtedy no, coś zdobędziemy innego. Powiedzmy w grocie jakiś kryształ dla jakiejś tam. Ja to mówię tak z głowy, nie pamiętam dokładnie, nie chcę tutaj podawać dokładnych szczegółów. Również dla was, bo to mogłyby być spoilery, więc ja tak mówię z czapy, wymyślając na bieżąco, co tam by można było zrobić. W The Hunters mamy wielką swobodę. Możemy pójść na południe, jak nam się podoba, no oczywiście jeżeli są tam misje, bo w innym przypadku nie ma sensu odkrywać mapy na samym początku, gdzie nic nie mamy. Natomiast w obu mamy jakieś powiązania, jeżeli coś zrobimy, no to coś możemy innego zrobić, więc w obu właśnie jest to porównanie. The Hunters nie przeszedłem, Gloomhaven Szczęki Lwa mam skończone, Gloomhaven podstawowe jestem w trakcie. Niestety ekipa mi się posypała i no będzie większy problem. No, będziemy grać w dwie osoby zamiast w cztery. Po prostu tamte postacie odeślemy na emeryturę. Właśnie, jeżeli mówimy o emeryturze postaci w Gloomhaven, w trakcie rozgrywki w grze podstawowej Chociaż w Szczękach Lwa też mamy rozwój naszej postaci, jeżeli chodzi o Szczęki Lwa, natomiast o Gloomhaven, no to mamy przejście na emeryturę starej postaci i przejście, właśnie wejście do gry nowej postaci. Te nowe postacie są często dużo mocniejsze, bo też wchodzą w późniejszym etapie i po prostu mają silniejsze karty, żeby nie grało się źle. W The Hunters nie mamy takiej emerytury, całą grę przechodzimy i ewentualnie jak przejdziemy, to możemy zacząć gdzieś tam kiedyś później na nowo przechodzić tę grę. System walki bardzo zbliżony, podobny, mamy też karty. Co prawda w Gloomhaven mamy inaczej zbudowane karty, chociaż nawet wyglądają podobnie, bo są podzielone właśnie przez połowę. Tylko że w Gloomhaven mamy górną część karty, dolną część karty, no i decydujemy, jakie będziemy zagrywać. Natomiast jeżeli chodzi o The Hunters, no to na górze mamy ten atak podstawowy, a na dole ewentualnie jakieś reakcje na... No i tam jest napisane, czy w turze wroga, w turze sojusznika, czy w twojej turze jakąś dodatkową reakcję możemy wytworzyć. Jeżeli chodzi o tworzenie przedmiotów, w The Hunters to jest, w Gloomhaven tego nie ma. Przedmioty po prostu kupujemy. W The Hunters mamy od samego początku dostęp do wszystkich przedmiotów. W Gloomhaven musimy odblokować w trakcie fabuły właśnie te przedmioty. Dostajemy informację, że na przykład weźcie, odblokujcie przedmioty pięćdziesiąt siedemdziesiąt, przykładowo. No i może w obu mamy mapy, w obu mamy figurki, natomiast w Gloomhaven tylko bohaterowie, a w The Hunters już więcej, bo mamy też zbirów, mamy też bestie, jest to wszystko, jest tego więcej. The Hunters kosztowało tyle samo, nie, to, chyba stówkę drożej niż Gloomhaven, yy, więc ciężko mi tu jakoś powiedzieć. Yy, Właśnie, do Szczęk Lwa bardziej jest zbliżona mapa, bo mapę mamy w formie księgi, gdzie ją właśnie przewracamy na daną misję. Natomiast w Gloomhaven podstawowym mamy już kafelki, gdzie budujemy nasze lochy, naszą misję. No i to chyba wszystko, jeżeli chodzi o takie porównania. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o, o tej grze, o The Hunters, nie o Gloomhavenie. Bądźcie kulturalni, tam każdy może się podzielić opinią. Jeżeli coś wam się nie podobało, to piszcie śmiało, jeżeli lubicie, polubiliście właśnie te pierwsze wrażenia, jeżeli chodzi o The Hunters, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jak jesteście nowi i świeci wam się na czerwono i zapraszam do kolejnych materiałów, które już niebawem. No i przede wszystkim oglądajcie te poprzednie, jeżeli chcecie zapoznać się z zasadami na przykład do jakichś gier. W The Hunters zasad nie przedstawiałem na razie, Nie miałem takiej możliwości, jeżeli chodzi o początek rozgrywki. Może one się pojawią w późniejszym czasie. Napiszcie też w komentarzu, czy takie zasady Was by interesowały, czy wystarczą Wam te, co są w instrukcji. A ja bardzo dziękuję jeszcze raz za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia w kolejnych. Cześć!